Pokuta i poznanie. Nauczanie domowe. 26 marca. Księga Ozeasza, rozdział 6, wersety od 1 do 6. Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił i On też uleczy. On to nas pobił, On ranę przewiąże. Po 2 dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Poznajmy, dążmy do poznania Pana. Jego przyjście jest pewne jak poranek, jak wczesny deszcz przychodzi On do nas, jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie? Co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur o świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem cię przez proroków, słowami ust mych pouczałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Ten tekst Ozeasza wzywa do pokuty i do poznania Boga. Połączenie jednego i drugiego jest też bardzo istotnym elementem. Pokuta zwiększa poznanie Boga, a odkrywanie, kim Bóg jest, skłania nas coraz bardziej do pokutowania. Tekst Ozeasza zaczyna się od wezwania najpierw do powrotu do Boga. To istotne. Pokuta to jest powrót do Boga. Może to być forma wyznania grzechów, sakramentu pokuty, rezygnacji z jakiegoś komfortu, wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. To są formy pokuty. Ale to nie jest pokuta sama w sobie. Można powiedzieć, tą istotą jest powrót do Boga. To jest ruszenie w kierunku tego, który nas wzywa, który nas kocha, który nas pociąga i przygarnia. Takie wezwanie do pokuty odwołuje się do poprzednio istniejącej już więzi z Bogiem, którą trzeba zaktualizować. Zauważmy więc, że to jest wezwanie dla wierzących. To o taką pokutę chodzi, o ten powrót. Coś było wcześniej, być może się zmieniło albo zatarło, a teraz do tego trzeba wrócić. Na nowo to odkryć, na nowo przyjść w to właśnie miejsce. I zauważmy, jest tam liczba mnoga, czyli charakter wspólnotowy. My powróćmy.
My się ruszmy w tym kierunku. I to wezwanie sam prorok odkrywa jako coś, co jego dotyczy. Nie jest to liczba mnoga w drugiej osobie. Wy się nawróćcie. Nie, my się mamy nawrócić. My mamy wrócić do Boga. My jako wspólnota. To jest zachęcające, pociągające, ale bardzo osobiste, że ja też czuję się przez Boga pociągany. To też jest mój proces, który przeżywam. I taka pokuta jako powrót do Boga powoduje wzmocnione, wzmożone Boże działanie. Uzdrowienie, przywrócenie życia, podniesienie. I taki powrót do Boga rodzi głębsze Jego poznanie. W tym momencie tej drogi powrotu, tego kroczenia w kierunku Boga, ja widzę, kim On jest. Ja na nowo doświadczam tego, kim On jest. A to naprawdę dużo głębsze poznanie niż tylko wiedza. I ta druga część właśnie dotyczy poznawania Boga. Po pierwsze, to poznanie Boga jest bardzo realistycznie pokazane. W takim wymiarze staraj się poznać, bo może ktoś powiedzieć, no ale ja nie potrafię objąć całego Boga, ja nie potrafię wszystkiego przyjąć. No właśnie, staraj się. To staranie jest tutaj ważne. Ono powoduje, że Boża łaska dotyka ciebie, ponieważ jesteś otwarty, ponieważ chcesz tego. W tym poznaniu tą drugą cechą jest to, iż przyjście Pana jest pewne. To, że On będzie w tym miejscu, do którego wracasz, to jest 100-procentowa gwarancja. On nie zawodzi. On chce, abyś to doświadczenie miał i mógł się z nim autentycznie spotkać. Obraz, jaki został tutaj pokazany przychodzącego Boga, to deszcz. Coś życiodajnego, coś ożywiającego. Coś, co zrasza, co daje siłę, co jest radością po dniach posuchy. I ta konkluzja, którą można tutaj zacytować, która podkreśla, że poznanie Boga ma pierwszeństwo pośród wszystkich pobożnych czynów.
Poznania Boga pragnie On sam bardziej niż całopaleń, niż ofiar. To jest istota pobożności. Tą istotą, tak jak przy pokutowaniu, nie jest samo złożenie czegoś, przyniesienie czegoś, oddanie, ale istota jest dużo głębsza. Oznacza, że w tym czynie jest przestrzeń na poznawanie tego, dla kogo to robię. Tego, który mnie zaprosił, żebym to zrobił. Poznawaj, staraj się poznawać Boga, ponieważ to jest źródło życia. Niech On sam Ci błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty.